Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Lukmlody, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku trzecim z Kingdom. Wybaczcie, mam trochę zakatarzony nos, tak, zakatarzony, przeziębienie jakieś choróbsko mnie coś łapie, także głos też trochę się zmienił, mówię przez nos właśnie i męczy mnie ten katarzysko wredne i no, tak to jest. I no, odcinek trochę później niż myślałem go dodać, no ale damy radę. Zaczynamy dzień 11. Możecie czasem słyszeć moją córę, bo płacze u góry, ale i tak tu się niesie, że ją słychać. No ale dobra, lecimy. Tak, przetrwaliśmy ten tutaj cały atak. O, mamony trochę mamy, fajnie. Teraz co? Właściwie myszka mi nie jest potrzebna. A ja trzymam cały czas rękę na myszce. Spoko. Tu dopiero musimy to wyciąć. Tu jest dopiero możliwość zbudowania wieżyczki. Daleko do cholery. Nie podoba mi się to. No ale co zrobić? Musimy się rozbudować po prostu. Dobrze byłoby najpierw zbudować wieżyczkę. Pędźmy może w tę stronę. Czy te patafiany zdążą dojść? Wow, wow, wow. Damy temu, niech idzie nam przynieść towar. Jaki on by tam nie był. No i tu już jest portal, także dupa wołowa. Pamiętam, że nie mamy tego piedestału posągu tak, łuczników. No, będzie ciężko bez tego. Bym musiał przebić się po ataku, zaraz przebić się i spróbować ten posąg znaleźć, go tam wykupić, ale jakbym wracał, to mogą mi te stwory dopaść. Może być nieciekawie. Także chyba nie będę ryzykował. No już, czemu? No i widzicie, przeżył, nie? Przeżył po prostu. Tak strzelali, że przeżył. Świetnie. O, ho, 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 ho. Złodziejaszek, ile tego miał. To zachodzi, czy wschodzi, czy to zachodzi, czy wschodzi, nie wiem, kurde. Ale mają kasę, ja kręcę. Zachodzi już. Tak szybko? A wy tu stoicie? Nikt nie poszedł ściąć tego drzewa? Świetnie. Po prostu. Opłacę jednego, chociaż nie wiem, czy to jest potrzebne, skoro tamten idzie z tą kasą. O, płacze, mała płacze.
Nie wiem, co jej tam jest, ale płacze sobie. Okej. Może rozbudujemy w tą stronę. O, teraz dziadek jeszcze idzie. Kurczę. Jestem ciekaw, czy to będzie wszystko na nagraniu <laughs> słychać. Bo ja akurat słyszę. Popędziłam. Popędził jelon. Dobra. Tu możemy zbudować mury, ale to nie. Nie chcemy zniszczyć jeszcze tej wioski. Chyba tak z tej strony nie będzie. I znowuż nie ma wieży. Niedobrze. Tak jak już wam mówiłem poprzednio, niedobrze, że nie ma wieży, bo wieża jednak ostrzeliwuje te stwory. Aha, z tej strony chyba była tak. Teraz jeszcze pies. No ja, no normalnie po prostu wszystko się zeszło na raz. No dobra, idziemy. No trudno, z tej jak... Nie. Z tej strony będziemy budowali. Bo z tej strony mogę, chociaż już teraz nie mam tych. A, poginęli, kurde. Wojowali, wojowali, poginęli. Z tej strony mogę dać mur. I tu mam wieżę później dalej. Właśnie. Mam nadzieję, że zaraz będę mógł ją zbudować. Jak tylko ten łepek tutaj zetnie te drzewo, ale to też tak działa, że nie. Że nie od razu. Nie, nie, nie. No właśnie. No nie mogę, widzicie, no kurde. No, to się musi coś... O, tam drzewa z tła jeszcze znikają, chociaż to jest głupie. Dlaczego te drzewa znikają? To by było przyjemne, jakby te drzewka były, prawda? A tak, zobaczcie, jak łyso się robi. No po prostu łyso tak, że szok. To musimy też zrobić mur. Podwójny najlepiej, że jak jeden przejdę, to drugi będę musiał jeszcze zniszczyć. Ale to... Jak już przejdą jeden, to oczywiście powinno być tak, że jeżeli mur się niszczy, już jest na wykończeniu, to armia powinna się cofać za kolejny, nie? A oni stoją do końca i zazwyczaj zginą tu przy tym pierwszym i ten drugi to tylko tak, żeby bestie nie dotarły tak szybko, jakby chciały do danego miejsca. Trochę kasy nam się uzbierało. Szok. Ciekaw, co on tam uzupełnił, bo dość dużo wolnych ludzi było. Chociaż to nie poginęli, tylko... Pomóż mu szybko i zaraz ten tutaj jeszcze... Właśnie dobrze jest zbudować ten pierwszy mur, bo jak widzicie, jak ten jest nieaktywny, ten co teraz, no pokazuję palcem, ten jest nieaktywny, co teraz budują, także cała armia by się chowała za ten, który jest zrobiony.
Jak przyjdzie zmrok. Czy oni zdążą mi to zbudować? Tego musimy na maksa ulepszyć. Ej, czy ja to dobrze zrobiłem? Dobrze. Bardzo dobrze. A tu jest jeszcze kolejna farma, czyli tu mogę mieć dwie farmy. No nawet fajnie. Tego już tu nie będę rozbudowywał i tu jeszcze mogę dać mur. I tu kolejną wieżę. Świetnie, to na następny dzień. Czyli tą stronę będziemy rozbudowywać. W tą stronę rzeczy będziemy się piąć, a w tamtą to tylko nic. Właściwie nic na razie. To już mogę ten mur też ulepszyć. Niech robią. O, przywiózł coś. A nie, to balista idzie. Spoko. Tu jeszcze też mam nieulepszoną wieżę. Mogłoby tych łuczników na tych wieżach być więcej. Aha, co on przywiózł? Ja jestem ciekaw, co on przywiózł, że nic tu już nie ma. Kosy. Dobra, ci wolni bierzcie po łuku. Nie, to nie przywiózł kos. No, matko, to byli wieśniaki po prostu z tej farmy. No i to tak, no w sumie tam... Oho. Nie będę tu budował muru, ani tej farmy jakoś specjalnie ulepszał, bo wieśniaki tutaj mają blisko od tej farmy do... Co, one się cofają? Cwaniaki, może bały się balisty. Patrzcie, ta balista jest świetna. Ale jak pójdzie? Uhuhu. O nie w mur, tempaku. Za to ten mur muszę właśnie ulepszyć. Jedną kosę jeszcze będziemy stać, żeby po prostu nowych nająć. A możemy ulepszyć jeszcze naszą osadę, ale to później. Tak, także tu sobie to odpuścimy. Najmiemy tych dwóch rekrutów. I dalej, co tu mamy dalej? Tu dopiero jest wieża. No, na razie musimy się rozwijać w jedną stronę. O, tu mamy... To oni chyba szybciej budują, jakbym dofinansował tego ludka. No ale nie stać mnie. Spoko. Jeszcze jedna wieża. O, już jest portal.
Podejrzewam, że jeżeli tutaj mamy z tej strony ten posąg budowniczych, który jak będę miał dużo kasy, to też będę w niego inwestował, to w tamtą stronę musi być posąg łuczników, także dlatego będziemy się rozwijali w tamtą stronę. Najpierw zniszczymy jeden ten portal tych stworów. No i mam nadzieję, że będzie posąg, zdobędziemy posąg i wtedy będziemy najwyżej szli w tą stronę. Także tak to sobie tutaj zaplanujemy. Dobrze, widzicie, coś już wpadło. Dlaczego idziesz, majster, tu? Bo ty jesteś, podejrzewam, nowy majster. Jak masz iść, kurna, na lewo? Ja pierniczę, bo na pewno to polega tak, że najpierw uzupełnią pierwszą farmę, którą zbudowałem, dopiero będą szli do drugiej farmy. I co mi się już przestaje podobać? Bo chciałbym, żeby szli tutaj, bo tu zrobię tą farmę tak, że nie będą się z niej musieli cofać na... Ale tu dużo mamony potrzeba. Nie będą musieli się z niej cofać po prostu na... Mówcie, do zamczyska. Dawajcie kasę, dawajcie, dawajcie, dawajcie. I trochę skopałem, bo... Kurczę, to przecież Armagedon strzał był. Nie ulepszyłem wieży. Jaki to dzień? 13. Spoko. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje, drodzy państwo. Teraz nie będę ścinał tego drzewa. Później zetniemy, żeby zrobić tu jeszcze jedną wieżę. To podejrzewam, że atak będzie szedł z tej strony. Najwyżej zabiorą im po pieniążku. Trudno. Tak, tu jeszcze w jedną wieżę zainwestujemy na pewno. Zrobimy sobie mur i tu będziemy mieli dwie farmy. Ale na razie zrobimy tylko tak, że tą wieżę polepszę i może zbuduję tamtą kolejną, niech sobie jest. Ale najpierw musimy rozbudować jeszcze tą farmę. O, idą, mówiłem. Niech tą farmę budują. A widzicie, no, jeden, musi być dwóch chyba. Nie wiem, czy dwóch, ale we dwóch zawsze ładują balistę. Czyli przydałoby się trochę więcej tych młotkowych. Przy okazji niech zaraz zrobią tą wieżę. Dobra, patafiany, czyli poszły dwa pieniążki w plecy. Aha. Żona robi nalot na chatę. No jest. Chce się żona przywitać? Kamerka jest. Uciekła, ale like. A gdzie jest jeszcze jeden wieśniak?
O jest. O. Nie ma wieśniaka, kurde. A nie, jest, schował się. Co żona?
A ty nie widzisz, która godzina jest, mężu?
Widzę.
No.
No i?
A na którą godzinę jedziesz?
Na wpół do siódmej.
Na którą?
Na wpół do siódmej.
A nie na szóstą?
Nie.
My też z tobą jedziemy.
A, jednak. Jednak jadą.
No to dalej, no.
Ale co ty krzyczysz? Przecież ja to nagrywam teraz.
No ale miałeś już skończyć.
Patrzcie, widzicie ją? Widzicie, no i tak to jest. No i ja nie mogę się...
Wytniesz to. Wytniesz to, powiedziałam, nagraj to od nowa.
Nie wytnę i nie będę nagrywał od nowa, bo to jest gra, w której ciąg jest taki, że nie ma zapisu. I będziesz nagrana i będzie jaka żona jest, widzicie.
Łukasz.
Nie jest ładno. No zapal to, przecież mi nie widać, no.
Łukasz.
Pogarszasz swoją <laughs> sytuację.
Łukasz. Powiedziałam coś, nie?
Nie, no już spaprałaś. Nie, tej gry nie można zapisywać. Gdzie cała prawda...
Ale zobacz, która jest godzina.
Co to jest?
Idę wyłączyć internet.
Co to za światło? Ja kręcę. Co tu za cuda się dzieją? Więcej drzew nie ścinamy. Chociaż nie, jeszcze to jedno zetniemy. Widzicie, no i tak żona mnie goni nagli i później, wiecie, nie? Podbite oczy i te sprawy. Nie ma kiedy nagrywać. Tu córą trzeba się zajmować. Ja jeszcze teraz schorowany troszeczkę. No i tak to jest. Tu jeszcze zdążę to zrazu ulepszyć na potrójną. To będzie trzech siedziało na tej wieży. I idziemy budowniczych bobów zdobyć. Wow. Cholera. Ciemno się robi już. Nie zdążą zrobić mi tej wieży. Ale to już jest, także spoko. Oddawaj tą monetę. <laughs> Dobra. Nabyłem trochę tych nowych. O, jest jeden, idzie. Świetnie. A tu mamy? Balistę mamy. To tak, jeden tu. Ciekawe, jakbym ulepszył. Czym bardziej ulepszam tą naszą tutaj zamczysko. Zamczysko. Osadę, tym mniej pieniążków z tej skrzynki dostaję, także nie wiem, czy jest w ogóle sens ulepszać ją, bo mur już mi się zbudował tutaj automatycznie, nie musiałem w niego inwestować. O ile dobrze pamiętam. To nie wiem po co. A! Spoko. Ulepszamy ją. <laughs> Chociaż nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że teraz, kurczę, bo mogłem jeszcze korzystać z tych monet, co tu leciało, bo tu chyba 5 monet jednak leciało. Kurde. Moi ludziska, ulepszyliśmy ją po to. I teraz patrzcie, jaki bajer jest. Teraz, moi drodzy. Wow, widzicie, co daje, kurna, farma? Teraz, moi drodzy, jak mamy dużo kasy, patrzcie, co się będzie działo z tym chłopkiem. Co tu idzie. Buch! Mamy rycerza, mamy zbrojnego, który będzie naparzał i łucznicy są też lepsi, mają takie zbroje, także to się bardzo nam przyda, tym bardziej teraz, jak się robi już ta pełnia będzie. I tu można dwa dodać, dwóch rycerzy można sobie stworzyć. I chyba nie owijając bawełnę to zrobimy. Tylko że potrzeba do tego chłopków, którzy przyjdą i po prostu przejmą jakby te zbroje, które tu są. Mamy jednego rycerza po tej stronie. Nie pamiętam, po której stronie atakowali nas. Może szybko jeszcze tą wieżę ulepszymy, żeby dwóch chłopków tu siedziało, nie jeden. Oj, przepraszam, pociągnąłem nosem. Chyba wcześniej tego nie robiłem, mam nadzieję, bo miałem zamiar się powstrzymywać od tego, żeby to głupio nie brzmiało na nagraniu. Gdzieś tu jeszcze wiocha była? Nie, tu już wiochy nie było. Ale mam tylko dwie monetki, także... Besza. O, mogę... O kurde. Ale dupa. Mogę zrobić cholera. Widzicie, i tak to jest ta gra. Jeżeli jestem blisko wioski, patrzcie, zaraz nie będę mógł... O, tu już nie mogę robić, budować, nie? Ale mogę zbudować wieżę. Jeżeli nie ma tych latających stworów, to ta wieża będzie wybijała mi te inne stworki, które chodzą. I po prostu będzie je osłabiała i wtedy będę mógł na przykład tu stworzyć mur. Ulepszyć, no dawaj, dawaj. Ulepszyć tą farmę, no i gitara, nie? Tylko że to też jest dobre, że nie muszę biegać aż tutaj po pieniądze wtedy, jak jest ta farma, bo rolnicy przychodzą do osady i wtedy tam od nich zabieram te pieniążki, tak? Czyli bliżej, a tak to wiadomo, jak się już to rozciągnie, to cały dzień właściwie jazdy jest później w tych dalszych momentach. Dobra, kogoś tam żeśmy już nie zdążą stworzyć. Czy zdążycie? Mam nadzieję, że zdążycie. Także szybko budujcie. Patrzcie, mamy drugiego rycerza, świetnie, tylko kurczę w tą stronę, a z tej strony nikt nie przyszedł. Ja pierdzielę.
Nikogo nie... O, już jest. Super dźwięk. Nikogo nie zatrudniliśmy. O, jest jeden farmer. Niedobrze. Niedobrze, nie mamy tutaj porządnych oblężniczych. Obronnych. O, ale ile kasy za to. Ale ścina. Nie podoba mi się to. Czemu tak to ścina? O, już tu są. Cholera jasna. Bierzcie monety i spadajcie. No chowaj się. No idą z tej strony jednak, no. No idź ty. No i łuk też zabrali. Ty burasie. Ładuj, ładuj, ładuj. Dobrze, świetnie. Tylko tu na pewno zaraz latające będą i jeszcze przyjdą te. Ładuj! O, źle strzelili. No nie w mur. No i po co widzicie, łucznik jeszcze podchodzi za... O, trzeba będzie się ewakuować. O, świetnie, trafili. O, idą te latające stwory. Mam nadzieję, że się zatnią jak ostatnio mur. Nie zacięły się. Porwą mi ludzi. Matko, zobaczcie, co się będzie teraz działo. O, zabili go. Świetnie. O, już go wstrzymał. Tego też porwie? Nie, tego nie, bo nie był mój. Ale widzicie, zjadły ludzi z wieży. Niestety. Ale nawet łatwo, nawet ładnie nam poszło. Żeby tu było więcej łuczników, to też byśmy to lepiej bym się obronił po prostu. Ale okej, pędźmy. Ty może masz coś dla mnie? Coś będziesz miał, to przynieś. <laughs> Szybko ich pozatrudniajmy. Bo tam trochę ich potrzeba. Świetnie. Świetnie, wybroniliśmy się. Moi drodzy, ten tu widzicie leci. Wszamał niestety biednych wieśniaków, jak i moich zbrojnych. No ale kolejne 5 dni na plus. No i będziemy tak się, myślę, rozwijać. Teraz już będzie kasa. Teraz już tylko do przodu. Mamy już zbrojnych, mamy już pieniążki. Właściwie stały dochód, o, w ten sposób. Że już nic nas raczej nie powstrzyma i tutaj chyba tego na razie muru nie będę robił. A ulepszymy jeszcze tą wieżę, jak już tu jesteś, parobku. Dobra, moi drodzy, to będzie na tyle w tym odcineczku, żeby po prostu nie tracić na kolejnych. Widzimy się w kolejnym odcinku w dniu 16 już. Także do przodu, pomału już raczej, jeżeli nic nie skopię, to nic nie powinno nas powstrzymać do podbicia rekordów albo do przejścia tej gry. Jeżeli można ją przejść, to ją przejdziemy.
I cóż, jeżeli Wam się spodobało, już jeszcze nie do usłyszenia, jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz pod filmem, no i słyszymy się w kolejnych odcineczkach. No i piszcie, że jeżeli chcecie oczywiście, bo to też no, mi sprawia wielką przyjemność, że lubicie oglądać moje filmy i że chcecie ich więcej. Także do zobaczyska, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!